W ogóle zaczynając od samego początku, po co są te podkowy dla konia?
Założenia dla ochrony. No tak jak buty dla nas, tak potrzeby są dla koni.
Okej.
Ale nie oznacza, że wszystkie konie muszą być kute. To jest kompletna bzdura.
Czyli od czego to zależy, że koń potrzebuje?
Od jego uwarunkowania genetycznego dosłownie. Jeżeli mamy cienką podeszwę, jeżeli mamy konia z płaskimi podeszwami i koń na przykład dużo chodzi w terenie, w lesie, po kamieniach, po twardym gruncie, no to jedyna forma dla niego wsparcia jest podkucie.
Czy są różne podkowy w zależności od tego, co koń robi? Nie wiem, e, zimowe, letnie, sportowe, w teren, po betonie.
Nie, w zasadzie to jest dosyć klasyczne, natomiast możemy tuningować, mówiąc kolokwialnie, każdą podkowę.
Okej.
E, zimowe, letnie nie, nie ma znaczenia, możemy dodawać trakcyjne rzeczy, czyli jak hacele, widie. W przypadku śniegu, lodu możemy się, że tak powiem, upewnić, że koń się tam nie będzie ślizgał. Czasami są stajnie, gdzie podłoga jest niesamowicie śliska, jest za, jest za gładko i potrzebujemy na przykład e, powstawiać, powkręcać widie. To wtedy tak.
Okej, możemy tuningować podkowę, tuningować konia.
Da się.